Dobra, witam, z tej strony Rafał Snake, witam na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zagrać utwór Stairway to Heaven na pianinie. Do zagrania tego utworu będziemy potrzebować następujących akordów. A-moll, następnie akord, przesuwamy mały palec jeden klawisz dalej, jeden dźwięk. Następnie mamy, przesuwamy jeden dalej, mamy C-dur. Następnie akord D-dur, czyli A, D, Fis. Następnie przesuwamy jeden palec, następnie przesuwamy palec wskazujący jeden klawisz niżej, czyli na C i ten palec serdeczny na F. Mamy F-dur. I potem mamy takie coś B albo H, A i C. Na lewą rękę pokażę, jak to wygląda na lewą rękę. Mamy A, Gis, G, Fis, F i potem jedziemy na dół i mamy B, A, A. W całości utwór prezentuje się tak.